Cześć, witajcie. Witajcie w pierwszym poradniku, jak budować lub jak lepiej budować. Czemu budowanie jest najważniejszym elementem w Fortnite? Ponieważ tylko to wyróżnia Fortnite'a od innych typowych Battle Royale. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam pomoże i będziecie już, jak będziecie coś robić, to będziecie od razu podchodzić do budowania. Na początku, co jest najważniejsze w budowaniu? Pierwszym podstawowym krokiem do budowania jest zbudowanie boksa, czyli obrócenie się o 360 stopni, przełączenie równocześnie na schody i podskok. Ale jak tak szybko przełączać budowlę? Otóż wchodzimy sobie w ustawienia. Tutaj mamy różne kategorie. Chwila, ja sobie trochę grę ściszę. Dobrze. Wchodzimy w klawisze. Tutaj mamy ruch, walka, budowanie. I to nas najbardziej interesuje. Ściana, ja mam pod H. Powinny to być klawisze, które naciśniecie na ślepo, czyli nie patrzę na klawiaturę, automatycznie je naciśniecie. Ja mam takie ustawienia, wy testujcie sobie różne inne bindy, czyli przyciski. Możecie testować w ogóle inne, na przykład niektórzy mają pod F1, F2, F3, F4 budowlę. Ja oczywiście nigdy na tym nie grałem, ale podobno też się da. Pierwszy box, coś takiego. Pamiętajcie, że żeby się obrócić, można po prostu przytrzymać przycisk strzału, a nie klikać za każdym razem. To jest niewygodne przy większych trikach lub akrobacjach. Dzisiaj pokażę Wam, jak wybudować boksa, czyli schron najbardziej podstawową budowlę. Na początku wiecie już, że ktoś do Was strzela. Spróbujcie zlokalizować, skąd do Was strzela, czy stamtąd, lub stamtąd, lub stamtąd. Jak wiecie, że na przykład strzela stamtąd, obudowywujecie się, ustawiacie się w jego stronę, przełączacie na schody, skaczecie i równo wtedy, kiedy skaczecie, zatwierdzacie budowlę schodów. Wtedy jest Wam łatwiej do niego strzelać, niż gdyby schody były w tamtą stronę. Byłoby Wam trudniej strzelać do tamtego kogoś, kto jest tam.
Niedługo będą poradniki różne inne, ale jest jeszcze jeden rodzaj boksów. Czyli boksy tak według mnie bardziej do leczenia. Obracamy się, klikamy sobie piramidkę, to w ustawieniach nazywa się daszek lub dach. Klikamy dach, skaczemy, zatwierdzamy, do góry dach i podłogę. Tutaj można się spokojnie uleczyć. Potem możecie sobie wyjść tym boksem i mieć spokój. Po co jest ten boks? Po to, żeby podczas leczenia na środku mapy nie dostać żadnej snajperki. Otóż po to. Ja osobiście raz dostałem taką snajperką i od wtedy już zawsze buduję takie boksy. Pamiętajcie, żeby nie klikać za każdą inną budowlą osobnym klikiem, bo to jest niewygodne. I trzeba też pamiętać o tym, że jeśli wam coś nie wychodzi, to nie można się poddawać. Po prostu trzeba ćwiczyć. Budowanie nie jest takim trikiem, że wybudujesz boksa i od razu będziesz wygrywał gry. Właśnie nie. Trzeba długo ćwiczyć dobre budowanie, potem może sami będziecie ulepszać jakiegoś boksa. Nie wiem, może tak jakoś. Nie mam pojęcia, bo to jest kreatywność, dowolność budowania. Można, jeśli nie lubicie klikać na klawiaturze oddzielnego przycisku, żeby coś zbudować, można także kupić sobie myszkę lub jeśli ma się myszkę, przy której jak jest przycisk strzału, są przyciski, można na nie sobie nanieść różne budowle, na przykład na przedni przycisk ścianę lub na tylni schody lub podłogę. Mam nadzieję, że w tym poradniku Wam pomogłem i że będziecie trenować, bo pamiętajcie, najważniejsze to jest to, żeby się nie poddawać, jak coś Wam nie wychodzi. Po prostu trzeba ćwiczyć, ćwiczyć i ćwiczyć. Ja już mam nadzieję, że Wam pomogłem. Zasubskrybujcie kanał i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!